Siema widzowie. Dzisiaj pierwszy odcinek na tym kanale. Bardzo bym chciał, żebyś mnie wspierał do tego, do czego ja chcę jakby dotrzeć, czyli do zostania youtuberem. No i bardzo bym cię prosił, żebyś zostawił tego suba i lajka. Ale dzisiaj taka luźna gierka w Bedwarsy. Ty no, co chłop robi? Chciał się chyba do mnie trochę przedostać, ale coś mu nie wyszło. Dobra, teraz lecimy z TNT. Ja sobie TNT kupię. <laughs> LOL. Co to jest za tekstur pack? Dobra, jest licznik. Nie! Nie! Kurde! No nie. Co jest? Jezus Maria. Trochę obuduję z tej strony, żeby było widać, że trochę jest ten... Ej, co? Idź mi stąd! Frajerze jeden. Jest! Jest! Zabiłem go! Zabiłem go! Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, ja się tu trochę podregenerować muszę. Jak ja tak będę grać, to ja zginę. I trzeba trochę łóżko podładować. Dobra, gdzie... Nie, no co to jest? Dobra, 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 co to było? Co to było, nie? Zginę już. Już to jest pewne. Dednę. Nie ma wełny! Ej, czemu ja mam niebieski kolor? Przecież to nie pasuje do mojego skina. Dobra, nie wiem, czy tego mikrofonu sobie bliżej nie dać. Dobra, nie, bo niewygodnie. Dobra. Nie wiem, czy tu wszystkie klawisze słychać, jak gadam. Znaczy ten, jak tutaj jest tak. Dobra. Tamten to jest jaki? Czekaj, który miałem zooma? To jest ten. To jest ten, błękitny. No to nie jest! Dobra, lecę do niego. Tylko nie ma tu miejsca zbytnio. Takie coś muszę zbudować. Ty, to mi ktoś mi zepsuł? Nie. Dobra, dobra. Co on tu zrobił, nie?
Nie! Jak? Czemu więcej hitów zadałem? Nie, dobra, ale teraz szczypce, znaczy nożyce muszę kupić. Bo bez tego to się nie da. I jeszcze kilof se kupię. Dobra, teraz mogę do niego lecieć. Dobra, teraz mogę do niego lecieć na luzie. Nie, no znowu zginę! No jak? To jest niemożliwe! Dobra, pominę wam to już. Co to jest? Mam nadzieję, że mi się wszystko nagra, bo konfigurowałem tego OBS-a chyba w 30 minut. Dobra. Kurde. Tym tego nie przejdę, ale dobra, i tak go zabiłem. O Jezus, trochę ma lepszego skilla chyba niż ja. Ale dobra, jednak nie. Ej! Co to było? Co? Co to było? Porobię mi się wydaje. <laughs> XD. Czemu on do mnie podleciał, jak miał z 2 HP? Dobra. Teraz zrobię tą lepszą zbrojkę i czekajcie, tutaj o. No, ulepszenia. Dobra, co to jest? Nie, nie mam kasy. Teraz tam pójdę. Co on tam znowu robi? To czekajcie, to ja sobie tutaj wełnę kupię jeszcze. A czekaj, mam już dużo wełny. No on nie gadaj, że on znowu do mnie idzie. On jest jakiś głupi chyba. O! Dobra, zostaw mnie, śmieciu. Co to było, nie? Sam się wysadził. Bambik. Dobra, teraz lecę tutaj. Po tego. Dobra. Diamenty tutaj mam. 4. Sobie regenkę kupię. Kurde, no. Śmieciu. Nie, no on jest jakiś dziwny.
Nie. Jest! Jest, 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 jest. Ulepszenia. Gdzie jest regeneracja? No gdzie jest regeneracja? Dobra, regeneracja. Dobra. Złote jabłuszka też muszę kupić. To co tam do Ender Chesta? Ej, w sumie mam tyle złota. Ej, coś sądzę, że tą rundę mogę wygrać. Ten biały mi tyle razy podjeżdża, nie? On jest jakiś dziwny. Ja sobie kupię 2 TNT. O! No co to jest twierdza obronna? Czekaj. Czekajcie. Dobra, idę tam po te... Ej! Jakieś partyklesy tu dziwne są. To. Myślałem, że to ktoś niewidzialny. Na niewidce można chodzić. Dobra, 5 diaksów. Kupię sobie lepszy ten... Enchanty jakieś. Jeszcze se fireball kupię. Nie mam rzeczy. Nie, to przecież za to się kupuje. Fireball. Dobra. Dobra, S. Nie mam emeraldy. Ile? 3. Ten biały gdzie jest, kurde? Bym sobie już go porobił chętnie. Dobra, emeraldy. Co mogę kupić za emeraldy? To jest co? Wiatr wody, 4 szmaragdy, enderperła. Idę jeszcze jeden szmaragd. Dobra, dobra, <laughs> jestem. I co on miał za budowę tego łóżka? Jest! Co? To nie żył! To on wyszedł z gry! Co za kleszcz, nie? Dobra, daję sobie kolor. O kurde, ktoś mi zajął! To dobra, to czerwony. Albo czarny, czarny, nie ma czarnego. No to czerwony może być. No czerwony. Taki trochę gówniany ten kolor, ale... No nie, znaczy nie, że gówniany, tylko nie pasuje do mojego skina, no. Dobra. Dobra. Dobra, tyle starczy. I teraz nożyczki se kupić trzeba. Nożyczki. Tutaj są nożyczki.
Nie, co to było? Nie, jak? Jak? Halo? Co to było? No jak? Ty łóżko mu zniszczyli! Ty no! Nie gadaj no! Chciałem się z tym... Ja się chciałem pocieszyć, że łóżko mu zniszczę, ale... Ale jednak nie. Nie, ja wiem, co ty chcesz. Ja nie ze mną te numery. Dobra, dobra. No dobra. To ja się z tobą tak chcę bawić. Jak ty się chcesz tak bawić, to spokojnie, o kurde, trochę lagi są, nie, trochę lagi. Co on? On tego nie niszczy, on jest jakiś, nie wiem. Co? Gdzie on jest? Ty no, śmieciu! To on jest głupi, nie? On jest głupi! Wy to widzieliście? To była bardziej ona, bo miała skina dziewczyny. Ale pewnie to może być też chłop. Skina dziewczyny. 4 diamenty. Co mogę za to kupić? Dobra, co mogę kupić za 4 diamenty? Uwaga. Full focus. Nie, w ulepszeniach. Na pewno regenerację, wolne kopalnie i szybkie kopalnie u kogoś innego. Dobra, teraz idę na emeraldy. I w ogóle kto jest? Żółty? Gdzie? Który to jest żółty? Dobra. Dobra, ile tych emeraldów tu jest? 10! 10 emeraldów. Bo teraz to sobie nakupuję rzeczy. Enderperłę na pewno. To jest najważniejsze. Ile tego mam? Czekaj. Złoto. To. Dobra, teraz. Dobra, dobra. Co to było? Co to było? Dobra, on już ogarnia, on już ogarnia.
Jest taki rodzaj śmiecia, który ogarnia. Dobra, zabiłem go. Ale łóżko mi też... Ale łóżka mi nie rozwalił! <laughs> Co to było, nie? Łóżka mi nie rozwalił. Co to było, nie? Nawet mi łóżka nie rozwalił. Co to był za chłop? Weź mi to tam daj. Wszystko ulepszenia. Dwa diamenty to kosztuje. Tylko na kasę będą mnie naciągać. Dobra, akurat lepszego to mi nie potrzeba. Co? Ej, nie gadaj, że podwoiłem teraz TNT. TNT podwoiłem! <laughs> Haha, co to było? Czy serio TNT podwoiłem, czy tylko taki jakiś lag? Znaczy podwoiłem, ale lagiem, co jest? TNT podwoiłem. XD. Czy miałem dwa? Nie, raczej nie miałem dwóch. Ty, gdzie on? Dobra, tam jest gdzieś, dobra, on teraz... Dobra. Dobra, on teraz nie idzie do mnie. Co on robi? Dobra, on idzie do siebie. Mhm. Co? Nie, nie, jestem jakiś... Kurde! Weźcie, no ja go muszę podjechać w końcu. A halo? No co się stało, no? No co jest? Minecraft mi się zatrzymał, fajnie. Czy mogę tego pewnie zabić? No kurde! No Minecraft mi się zlagował! Fajnie. O Jezu! Dobra, to już sensu nie ma.